W ostatnią sobotę pokazaliśmy Wam, jak krok po kroku kupić działkę, a w tym tygodniu chcielibyśmy pokazać Wam, a w zasadzie opisać, na co zwrócić uwagę przy wyborze, przy zakupie działki i na co my zwróciliśmy uwagę. Kiedy będziemy Wam opowiadać o działce, o wyborze działki, w tle będzie leciało kilka ujęć z naszej działki. Od razu muszę powiedzieć, że ogrodzony jest tylko 1100-1200 metrów, więc spokojnie, to nie jest cała wielkość naszej działki. No i będziecie mieli okazję zobaczyć, jak ta nasza działka wygląda i czy faktycznie to powiązało się z naszymi założeniami, czy nasze założenia udało się spełnić. Pierwsza rzecz, na którą zwracaliśmy uwagę, to cena. No jest to bardzo ważny, bardzo ważny czynnik i tutaj od razu warto sobie wyznaczyć jakieś widełki. My jesteśmy z Pomorskiego, z Gdańska, więc tutaj te ceny są no, wysokie. Im dalej od Gdańska, tym te ceny spadają. Natomiast my wyznaczyliśmy sobie takie widełki około 150 tysięcy, że chcemy przeznaczyć na działkę. Następnym punktem była odległość.
Odległość od Gdańska. My założyliśmy sobie, żeby było to maksymalnie 20 km, nie więcej.
Ale oczywiście staraliśmy się szukać tej działki no, jak najbliżej, no bo to wiadomo, dojazd też.
Jak najbliżej. Odległość robi swoje.
Jeżeli chodzi o odległość, tak jak wspomniałem wcześniej, jest to bardzo indywidualna kwestia. Jedna osoba może dojechać, załóżmy, nawet 30-40 km, a druga osoba potrzebuje tej działki, tego domu bardzo blisko gdzieś tam miasta i może to być maksymalnie 5 km, więc tutaj musicie zwrócić na to uwagę.
Jeżeli chodzi o wielkość działki, nas interesowały działki minimum 1000 metrów kwadratowych, nie chcieliśmy mieć działki mniejszej. I właśnie w takich granicach na początku działki szukaliśmy, 1000, 1200, 1300 metrów kwadratowych. Ostatecznie
Ostatecznie zakupiliśmy działkę, która ma 23 ary, czyli 2300 metrów. W ogóle kompletnie nie planowaliśmy takiego zakupu, no ale nadarzyła się fajna okazja, fajna lokalizacja i zdecydowaliśmy się, że ta działka będzie po prostu większa.
myślimy też, że bardzo wiele osób zwraca uwagę na kształt działki. Tak samo my zwracaliśmy uwagę, żeby działka była najlepiej w kształcie prostokąta, kwadratu, żeby nie był to trójkąt, żeby działka była obstawna i na pewno ukształtowanie działki, czyli działka prosta, bez żadnego spadku.
Ukształtowanie terenu.
Żeby działka była prosta, bez żadnego spadku, bez żadnych skarp, bo jak jeździliśmy po tych wszystkich ofertach i sprawdzaliśmy działki, no to w zasadzie większość działek to była gdzieś jakaś skarpa, jakiś skos. No a tego chcieliśmy uniknąć, bo nie chcieliśmy podpiwniczenia, a budowa na takiej działce bez piwnicy generuje bardzo duże koszty.
Generuje koszty. Jako że wybraliśmy dom parterowy, bardzo ważnym aspektem były warunki zabudowy na działce, czyli procentowa zabudowa działki.
W zasadzie przed obejrzeniem oferty, w sensie fizycznie, pisaliśmy do właściciela, dzwoniliśmy do właściciela, czy dana działka ma wydane warunki zabudowy.
Czy
Jeżeli ma, no to chcieliśmy te warunki sobie przejrzeć i automatycznie, jeżeli warunki zabudowy mówiły o 10% zabudowy działki, no to taką ofertę odrzucaliśmy, no bo przy domu parterowym, gdzie szukaliśmy tej działki 1000 metrów, no to tutaj musiało być co najmniej te 20%, czyli 200 metrów powierzchni zabudowy. My patrzyliśmy akurat na powierzchnię zabudowy, ale u Was mogą to być inne czynniki, dlatego też warto zwrócić na to uwagę.
jak widzicie, mamy pieska, <laughs> więc bardzo zależało nam też na tym, żeby działka była blisko lasu. Była blisko takich terenów, gdzie będzie...
Najlepiej to blisko jeziora albo przy jeziorze.
Tak, przy takich terenach, gdzie będziemy mogli sobie bardzo, bardzo łatwo wychodzić z psem, żeby mógł sobie pobiegać, żebyśmy mogli chodzić na dłuższe spacery. Ważne było też to, żeby działka nie była blisko ruchliwej drogi, mocno uczęszczanej. Zależało nam bardziej właśnie, żeby to było na obrzeżach, gdzieś dalej od takiej...
Szukaliśmy po prostu działki na wsi. Daleko od tego miejskiego zgiełku i wiadomo, jak najbliżej, ale żeby była cisza i żeby był spokój.
Było spokojnie.
Wiele osób nie zwraca na to uwagi, ale my sprawdzaliśmy też, jakie są przyszłościowe plany na zagospodarowanie terenu. Nie konkretnie tutaj, nie mówię tutaj o działce, ale o większej powierzchni. No i okazało się, że w najbliższym czasie będzie budowana u nas obwodnica metropolitalna, która będzie właśnie szła przez te wszystkie wioski koło Gdańska. No i takim oto sposobem wyeliminowaliśmy jakieś 80-90% ofert, które gdzieś tam wisiały w internecie, bo po prostu były one zbyt blisko obwodnicy, załóżmy 300, 400, 500 metrów, nawet ten kilometr to już w zasadzie odrzucaliśmy.
Nie mówimy, że to jest złe, po prostu taki był nasz wybór, takie jest nasze zdanie. Chcieliśmy mieć działkę minimum, myślę, 2 km od planowanej obwodnicy. No i na taką działkę też się zdecydowaliśmy.
Szukaliśmy też działki tak naprawdę zrobiliśmy mały research za pomocą Google Maps. Wyznaczyliśmy sobie teren, w którym chcielibyśmy mieszkać i tam szukaliśmy ofert. Bardzo zależało nam na tym, żeby Droga, którą będziemy się poruszać do pracy, którą będziemy po prostu podróżować, nie będzie zakorkowana. No i tutaj
Ciężko, żeby w Gdańsku <laughs> znaleźć drogę niezakorkowaną, ale
ciężko, żeby w Gdańsku i poza Gdańskiem nie było takiej drogi. No ale gdzieś tam się udało i na szczęście mamy drogę dojazdową w zasadzie znaczy drogę dojazdową. Do działki możemy dojechać na 3-4 sposoby, więc tutaj z dojazdem nie będzie problemu.
<laughs> skoro już jesteśmy przy drogach, to zależało nam też na tym, aby droga bezpośrednio do naszej działki była utwardzona. Żeby nie była to działka w polu, żebyśmy nie musieli osobno jeszcze robić sobie drogi dojazdowej.
No bo trzeba powiedzieć, że to jest po prostu też bardzo kosztowne. Przyłączenia, tak jest, przyłączenia na tam w granicy 100 metrów to też jest kilka tysięcy złotych.
Generuje kolejne koszta, tak.
No i samo utwardzenie drogi to też są spore koszty.
No i wiadomo, że jeżeli chodzi już o samo potem uczęszczanie tej drogi, odśnieżanie drogi, jeżeli jest to droga gminna, no to wiadomo, że gmina się tym wszystkim zajmuje. Jeżeli jest to droga prywatna, no to niestety wszystko związane z...
Wszystko ciąży na naszych barkach.
Dokładnie. No i żeby sobie jeszcze nie generować dodatkowo kosztów, zależało nam też na tym, aby media były w drodze, co najmniej w drodze, żeby, już nie mówię o działce uzbrojonej takiej, żeby...
Jak Ciężko zakupić działkę uzbrojoną, no ale jeżeli te media są w drodze, no to zazwyczaj nie ma problemu. Mniejszą uwagę zwróciliśmy na infrastrukturę. Tutaj też bardzo dużo osób właśnie zwraca na to uwagę, żeby te przedszkole, szkoła była bardzo blisko. Oczywiście my to wszystko gdzieś tam w granicy 2-3 kilometrów mamy, ale myślę, że to nie był jakiś taki czynnik, który by warunkował to, że daną działkę zakupimy, czy też nie. No i teraz najważniejsze, ile zapłaciliśmy za naszą działkę? Tak jak mówiłem, działka 2300 metrów i wyszło na 170 zł za metr, czyli zapłaciliśmy 160 tysięcy za samą działkę. Tutaj też warto powiedzieć o tym, że cena, która jest wystawiona, zazwyczaj nie jest ceną ostateczną i tutaj warto naprawdę bardzo mocno negocjować. My tak naprawdę z 200 tysięcy wynegocjowaliśmy cenę na 160, bo gdzieś ta oferta wisiała w internecie. Z 200 tysięcy zrobiło się 180, bo po prostu nie było chętnych na taką cenę. A ze 180 udało się właśnie zejść na 160. Niestety działkę kupiliśmy, stety albo niestety działkę kupiliśmy za pomocą pośrednika, więc tutaj też doszedł koszt 3,5 tysiąca za usługę pośrednika.
Może warto też wspomnieć o tym, że chyba trzeba dać sobie trochę więcej czasu na szukanie tej wymarzonej działki. My myśleliśmy, że to będzie trwało dużo krócej, niestety trwało to około roku. Było to właśnie spowodowane naszymi jakimiś tam założeniami, które chcemy mieć zawarte i tym, że No, że czasami oferta jest niby aktualna, a wcale tak do końca nie jest.
I tak się zdarzyło w zasadzie 3 razy. Mieliśmy gdzieś już upatrzoną działkę, byliśmy zdecydowani nawet na kwotę, która była podana. Po prostu bardzo nam się podobała i chcieliśmy stać się właścicielami. No a po rozmowie gdzieś tam okazywało się, że jednak działka nie jest na sprzedaż albo sprzedający w ogóle się nie odzywał, co jest dla nas no, dużym zaskoczeniem, bo dzwoni klient, który chce kupić nieruchomość, widnieje ogłoszenie jako aktualne, a się okazuje, że jednak działka nie jest na sprzedaż i nie wiadomo, dlaczego tak się dzieje. No ale tak jak Zuzia już powiedziała, szukaliśmy działki bardzo długo, myśleliśmy, że to będzie maksymalnie jeden miesiąc, że kupimy działkę, zaczniemy budować ją na początku 2019 roku i teraz jak do Was mówimy, no to powinien stać stan surowy zamknięty co najmniej. Okazało się zupełnie inaczej. Mamy styczeń 2020, a w zasadzie z pracami ruszamy dopiero na granicy luty-marzec. Przy wyborze działki bardzo pomógł nam geoportal, w którym tak naprawdę mogliśmy sprawdzić granice działki, cały ten obszar wkoło, jak to wszystko wygląda,
Ilu jest sąsiadów, jaki jest podział terenu na działki, ile będzie działek na sprzedaż, ile domów może się wybudować w okolicy.
jakie są przyłącza w drodze, także to wszystko, takie informacje były bardzo pomocne, więc bardzo polecamy korzystać z geoportalu. Na działkę warto się przejechać co najmniej kilka razy o różnych porach dnia. Czasami nawet warto pojechać w nocy, posłuchać, czy nie wiem, w nocy nie działa jakaś fabryka 500 metrów dalej, czy jest na przykład oświetlona droga. No, po prostu zobaczycie, że jak będziecie kilka razy na tej działce swojej upatrzonej, to za drugim, trzecim, czwartym, piątym razem albo będzie ona jeszcze bardziej atrakcyjna, albo po prostu będzie odrzucająca.
Jeszcze bardziej przekonywać.
No i my tak w zasadzie mieliśmy, że im częściej byliśmy na tej swojej upatrzonej działce, tym bardziej nam się podobało.
Też warto może podejść do sąsiadów, zapytać, jak się mieszka, jeżeli takowi sąsiedzi oczywiście są. Zapytać, jak się mieszka, czy dojazd jest dobry, właśnie jak, czy...
Jak sąsiedzi inni
No, my właśnie tak zrobiliśmy, bardzo, bardzo fajnych sąsiadów poznaliśmy.
bardzo nas miło przyjęli. No, nie było w zasadzie żadnych przeciwwskazań do tego, żeby tą działkę kupić. Tak jak wspominałem wcześniej w filmie Jak krok po kroku kupić działkę, bardzo istotne są te badania gruntu. Na to trzeba zwrócić naprawdę bardzo, bardzo uwagę, bo to, że obok stoi dom, nie znaczy, że wasza działka też będzie Też będzie idealna pod budowę, więc na to uczulamy i polecamy takie badania wykonać. To, że my założyliśmy sobie, że mamy mieć obok las, że działka ma mieć, nie wiem, 1000 metrów czy 2000 metrów, że ma być daleko od drogi, to nie znaczy, że wszystkie inne działki są złe.
Że ma być daleko od drogi, że nie chcemy blisko obwodnicy.
My po prostu mamy takie preferencje i takie działki szukaliśmy. Jednemu odpowiada, tak jak mówiłem, dojazd 20-30 km, innemu 5 km. Jeden woli mieć 500 metrów działkę, żeby kompletnie nic w ogrodzie nie musieć robić, a drugi potrzebuje hektara ziemi, więc tutaj te kwestie są bardzo indywidualne. My tylko mówimy, na co zwrócić uwagę, na co my zwróciliśmy uwagę, żeby po prostu się nie przejechać.
Rowerem.
Jak widzicie, wybór działki, szukanie działki nie jest takie proste, jakby mogło się wydawać. Jest bardzo wiele czynników, na które trzeba zwrócić uwagę według tak naprawdę siebie. Więc życzymy Wam powodzenia w tym, abyście znaleźli swój wymarzony kawałek ziemi,
Tak jak my. Tak jak nam się udało.
tak jak nam się udało.
Dziękujemy Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Mamy nadzieję, że informacje będą pomocne. No i widzimy się już w przyszłym tygodniu. Cześć!
W ostatnim tygodniu pokazaliśmy Wam, jak <clears throat>
Nie w ostatnim tygodniu, bo teraz wrzucisz to w tym samym tygodniu.
No nie. W sobotę wrzucam filmiki, to jak?
Aha, w ostatnim nie wrzuciłeś w sobotę.
Wrzuciłem w sobotę. W ostatnią sobotę.
Tak, <laughs> w ostatnią sobotę. I Pikselek gdzieś będzie tutaj z nami angażował się w ten odcinek.